Pedro.
No.
Czekałem na to od lat, aby zadać ci pytanie.
Czekaj, ja może sobie welon jakiś zrobię.
Dobrze. <clears throat>
Kurwa no.
Teraz słuchawki załóż na to. Jeździć to obserwować, nic się nie stanie.
Dobra, no jestem gotowy.
Pedro, ja nie wiem, czy jestem gotowy. Czekałem na to tyle lat. Powiedz mi, czy wyjdziesz za mnie?
Oczywiście, że tak. Nawet nie znam twojego imienia, ale pewnie, że wyjdę.
No i co, widzowie? Sigma!
Ślub na Ome. Ślub na Ome, nie? Z drugim chłopem. <laughs> Ja pierdzielę.
Cinema, co tu się stało, Cinema?
Cinema.